Wydawać by się mogło, że przygotowanie ciasta piernikowego to nic skomplikowanego. Faktycznie, jeśli chodzi o receptury na ciasto piernikowe, widzimy trzy podstawowe składniki: mąkę, miód i przyprawy korzenne. Przepisy na pierniki w najstarszych, ale i we współczesnych książkach kucharskich pokazują jednak, jak wzbogacano smak piernikowego ciasta. Każdy przepis to inny piernikarski sekret. Trochę Wam ich dzisiaj zdradzimy. W naszym piernikowym laboratorium prowadzimy badania nad starymi i trochę nowszymi recepturami kulinarnymi, recepturami piernikarskimi. Poszukujemy i analizujemy przepisy, badamy ich historię, to jak się zmieniało, ale także interesują nas te elementy długiego trwania, czyli to, na ile receptury stare z siedemnastego osiemnastego wieku zachowały się w niemal niezmienionej formie do czasów współczesnych. Co ma piernik do wiatraka? Oczywiście mąkę. Mąka przeznaczona do ciasta piernikowego mogła być różna. Mogła być żytnia, pszenna, a nawet kartoflana. Czasem zalecano dodawanie do ciasta piernikowego otrębów. Ciekawym rozwiązaniem było przygotowanie bazy, czyli swego rodzaju mąki, z suchego chleba lub upieczonych wcześniej placków. Tak przygotowywano na przykład tłuczeńce. Wykorzystywano też mąkę z migdałów. W najstarszym przepisie na piernik toruński czytamy, że do ciasta należy dodać miodu przaśnego, czyli świeżego, lejącego się najwyższej jakości. Miód był przez wieki najważniejszą substancją słodzącą ciasto piernikowe. Wiadomo, że wykazywał właściwości zdrowotne i mimo że był produktem lokalnym, był wysoko ceniony i szanowany. Od dziewiętnastego wieku do ciasta piernikowego zaczyna dodawać się także tańsze słodkie składniki, takie jak cukier czy melasa. Znajdujemy takie informacje w recepturach na tak zwane pierniki tańsze. Między innymi w książce kucharskiej Marty Norkowskiej Piekarnia i cukiernia wytworna i gospodarska z początku dwudziestego wieku czytamy, że chcąc przygotować pierniki tańsze dla służby, w ten czas należy brać w połowie miód, a połowę cukru lub jeszcze lepiej melasę i mąką tylko żytnią, za to korzeni można wziąć trochę więcej. Przyprawy, czyli to, co nadawało charakteru i odróżniało pierniki od innych wypieków, To tak naprawdę mieszanka egzotycznych korzeni. E, imbir, kardamon, cynamon, goździki, e, anyż, kwiat i gałka muszkatołowa e, to podstawa i to klasyczny i podstawowy zestaw przypraw korzennych. Natomiast w dawnych przepisach pojawiały się też inne, czasami zaskakujące, takie jak wanilia czy lawenda. Dzisiaj możemy kupić gotową przyprawę piernikową, która już jest zmielona i gotowa do użycia. Natomiast w dawnych czasach nasze prababcie, babcie, ale także piernikarze w swoich warsztatach sami przygotowywali mieszankę przypraw korzennych. Mieszali je, wkładali do moździerza, ubijali, a następnie przesiewali przez sito. Autorki książek kucharskich, ale także gospodynie z przeszłości e, prześcigały się w wymyślaniu nowych receptur na pierniki, a ich samych rodzajów pierników była mm, cała masa. Od kruchych ciasteczek, pierników toruńskich, pierników norymberskich, całusków, e, serduszek, e, po ciasta puszyste, przekładane. Ważnym elementem odróżniającym jedne pierniki od drugich były dodatki, które dodawano do ciasta lub którymi wykańczano wypieki. Najczęściej w przypadku pierników toruńskich wykorzystywano migdały oraz skórki cytrusów, skórki pomarańczowe bądź skórki cytrynowe. Nie brakuje jednak receptur na pierniki z orzechami, z bakaliami, pierniki przekładane różnego rodzaju masami, konfiturami czy powidłami. Autorki książek kucharskich i gospodynie wypiekające pierniki w swoich kuchniach miały wiele sposobów na sprawienie, by ich wypieki były niepowtarzalne i smaczne. Przez długi czas pierniki były pozbawione lukru, ale z czasem lukrowanie stało się bardzo ważnym uzupełnieniem piernikowego smaku. A przepisy na rozmaite lukry podawano obok piernikowych receptur. I dzięki temu wiemy, jak przygotować lukier cytrynowy, miętowy czy czekoladowy. Tak, tak, czekolada na piernikach to sprawa dość nowa. Pierwotnie korzenne ciasteczka były co najwyżej złocone. Przez całą majówkę szukajcie Państwo na naszym profilu na Facebooku starych i ciekawych przepisów na pierniki, na przykład z wanilią, z lawendą e, i z czekoladą. Mamy nadzieję, że Was one zainspirują. Serdecznie zapraszamy.